Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak włączyć przeglądarkę Chrome, YouTube'a czy Facebooka na telefonie w wersji na komputer. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odpalić, czy w tym przypadku włączyć Chroma, czy jedną z tych rzeczy na telefonie, ale w wersji na komputer. Początkowo zacznijmy od odpalania naszej przeglądarki, czyli w tym przypadku Chroma. Po włączeniu go powinniśmy mieć dostępną opcję w prawym górnym rogu ekranu z takimi trzema kropkami. U mnie w moim przypadku jest to taka czerwona strzałka, także klikam ją. Teraz wybieram opcję wersja na komputer, po czym nasz, e, nasz interfejs cały, jak widzicie, automatycznie się dostosowuje do naszego telefonu w wersji komputerowej. I teraz na spokojnie możemy odpalić interesującą nas rzecz, czy właściwie jak widzicie jestem na Instagramie, mam go w wersji na komputer, czy w tym przypadku możemy odpalić YouTube'a czy Facebooka. Pamiętać jednak należy, że jeśli mamy zainstalowaną aplikację YouTube'a czy Facebooka, to niestety można nas automatycznie przekierować po włączeniu YouTube'a na telefonie w wersji Chrome na wersję tą, którą mamy w aplikacji. Także w tym przypadku po prostu trzeba chwilowo wyłączyć aplikację albo po prostu wyłączyć przekierowania.